Ja się boję, Wojtek. Tam było napisane, że jest jakiś gościu zły, niedobry.
No to było ostne to tam. Łatwiutko. Cześć, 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 pokaż mi to jeszcze chwilę. Aha, dobra, to już inne. Oj, sorry. Dobra, to lecimy. Ta, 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 ta.
Okej.
Więc można też ciasteczko założyć. Czemu w ogóle wszystko?
Żeby się zamieniać w tam. A co ona robi ta? Gain access to her double jump, dash, parry and invisible roll.
Ja dalej uważam, że to jest zbyt OP. I że go nie powinien dodać jako nową postać.
Poczekaj.
No to weź sobie to ciastko.
Czekaj. Ale poczekaj, czekaj, czekaj, czy to jest extra hit point? Bo już nie pamiętam. A to było to, dobra, jest okej.
Halo, Escape? I ogólnie tu mamy poradniczek napisany. Aha, ty jesteś. I to już poradnik, jak to działa. Co przetestuj te wszystkie, bo to jest w sumie różnica.
Okay. Czekaj, bo ja gram na padzie i tutaj mam trochę inne mam ustawienie po prostu.
Stary, to już. To co możesz sprawdzić w ustawieniach.
Nie, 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 nie. Ja sobie tutaj przetestuję postać. No to jest to?
Mhm. Nie można cię uderzyć. To jest spoko sprawa.
To jest dodge roll, czy nie?
Tak. I że ogólnie jak ja muszę robić tego double jumpa jakby, to jest zamiast tego normalnego double jumpa, ale za po prostu dashowanie to masz jakby parowanie. Ale to jest zagadka logiczna.
No właśnie, czekaj, trzeba tam wejść jeszcze raz.
Czy jest to w ogóle? Dobra. Aha, czy ja też muszę, okej. Nie wiem, bo też muszę, skoro i tak tylko jeden jest.
Gdzieś to jest największa zagadka logiczna, jak to przejść.
Trzeba poczekać chyba. Aha, że tutaj. No.
Ale ogólnie możesz po prostu też stąd wskoczyć. Jak to dobrze rozegrasz, to tam się dało skoczyć potem.
Działa?
Mhm. Oh yeah.
Yeah. Co jest tutaj? Co jest tutaj? Co jest?
Też sobie wezmę.
O nie, to jest ten gościu.
Ale co spoko bronie dodali. Crackshotter oddaję.
Ja sobie chyba ten pierścionek wziął.
No, to też w sumie spoko jest. Tylko jest zamiast ciasteczka, to tam.
O Jezu, teraz mi mówisz.
Jest zamiast boss. Cześć sobie. Cześć, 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 cześć. Weź tego wyjdź. Słuchaj tego crackshootera, bo to naprawdę spoko sprawa. Dobra. I to ci się spodoba. To jest naprawdę piękny boss. Aha, ja straciłem moje ciastko, okej. Że nie pytam się, Cupheada grało.
No może też zapomniałem.
Au.
Matko Boska, co to jest?
Uważaj, tam na dole są krasnalokolce. Au. To będzie ciężkie.
Co to jest za niedźwiedź?
O shit. Dobra, przeżyj.
No nie.
A ogólnie jak...
Czekaj.
O, dobra, to... O, nice. Czy tak za zmianę leci, okej.
Aha, no. To faktycznie.
To same spoko sprawa.
Wyrwaliśmy mu brodę.
Czekaj, w ogóle tu. A dobra, to był taki dobra, już pamiętam. Ogólnie tej fazy tak nie lubię.
Czemu?
Nie wiem. Nie podoba mi się. Rzucają w nas piłką? Au. Nie. Oj.
Czym się ulta robiło?
U mnie V.
O.
O, nice.
Dobra, już pamiętam.
Łatwo.
Nie! Gdzie jestem?
Zjedzony. O, jeez.
<laughs>
Nie!
Dobra.
Dobra, powiem, stare zasady robimy. A czekaj, bo ja mogłem... W sumie mogłem to ciastko wyłączyć, sobie coś innego, żeś ty sobie tym pograł.
Już trudno.
O fuck, proszę nie. <laughs> Ja wiedziałem, że coś tak skończy, że będę myślał, że mam na shifcie tego. Parowanie.
Ej.
Au, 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 au. Dobra. Pamiętaj, że coś masz tego rola, który daje ci nieśmiertelność.
Mhm.
W sumie spoko. Au, dostałem.
Mm.
O, nice, zdążyłem. Dobra, teraz robimy. Tak się nie zrep znowu na tym. <laughs> Czy... Dlaczego ty zginąłeś?
To? Jak ja zginąłem niby?
Ja nie wiem, czego ty zginąłeś. Dobra, czekaj.
Czekaj, bo już nie pamiętam, czym się daszowało.
Czekaj, to zginę, bo to wtedy... A, nie.
O, teraz ty jesteś. Okej.
Jakiś błąd? Chyba.
Kuźwa.
No to było szybkie.
Czekaj, bo ja muszę sobie ogarnąć sterowanie.
Czy ja sobie coś ciastko zabiorę, będzie ci łatwiej.
Nie, nie zabieraj sobie, jak nie chcesz.
Znaczy i tak chcę przejść tym, i tak chcę przejść jako Cuphead, bo ja w sumie cały DLC przeszedłem jako ta Chalice.
Mhm.
Nią nie można zbierać tych czerwonych cusiów.
Czemu nie? Właśnie łatwiej. Tylko no musisz tym shiftem. Może cały czas chcę double jumpować.
A dobra, tym to się robi. A i ona shiftem po prostu to robi, tak?
Ta, ta, ta.
Dobra, teraz już wszystko wiadomo. O, no i elegancko teraz Wojtek.
Oj, trafiłem.
Po szefowsku wszystko robimy teraz.
O.
Nie. Nie, teraz elegancko będzie.
No teraz robimy.
Teraz już tak na poważnie gramy.
A ja zmontuję tak, żeby było, że za pierwszym razem.
<laughs> Tak, tak.
Oj. Ale było blisko.
Ej.
A jak jesteś końcu, to masz 1 HP więcej, tak? O, bo jesteś kobietą. Masz żyć łatwiej.
O.
I to w sumie chyba bez straty tego, bez straty damage'a. Oj, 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 oj. Nie! Dobra, to było rozgrzewkowo przed prawdziwą walką.
No pewnie, że tak. Co ty myślisz? No i- <laughs> Bo ona robi to coś do góry, ja nie wiedziałem.
A to jest właśnie, powiedziałbym, sytuacyjne. I w sensie sprawdzę tylko na tym DLC-ku tutaj.
No. Jakie to jest?
Oj, dobra, chyba dostałem damage. A nie, nie dostałem, nice. Już się bałem. Nice. Dobra, teraz nie zginąć, jak będziemy się respić.
No ale No dobra, teraz nie...
Ja nie wiem powiedzieć, jak ty zginąłeś ostatnio.
O.
Może już strzałka leci w ciebie? Dobra, nice.
Nie.
Nie.
To co, resetujemy? Czy już skończyć?
A to jest końcówka?
No.
A to kończ.
No to nie chodziło o to, że po prostu on taką kość rzuca, to że po prostu trzeba to bić tego dzwonek. I ty jak jakby te platformy wracają. Dobry czas.
Nice. Brand new record. Prawie SK, prawie SK. I gnomie jagody.
Cranberries. Bardzo dziwne, dziwne. Powinien się taki zrespić.
O, a to co?
To jest dziadek Mróz spory na przygodę. <laughs> A ty dostałeś wszystkiego, co się dało dostać.
Właśnie widzę.
I coś go musisz do góry bić.
Nie.
Oj. O, to się teraz podoba, to jest fajna faza.
Ojej, nie. Co to jest? Wow, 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 wow.
Oj. O. Ale masz fajny thank you.
No, takie wiesz, takie kobiece. Ła.
Oj. Ile tam było? 533 zgony.
<laughs>
Oj, też dostałem.
Kurde byle. No, czemu dostałem obrażenia? Gra mnie nie lubi, Wojtek. To jest w ogóle. Wszystko było. No, pewnie.
No ty. O, jeszcze ja dostałem. Ty z wszystkiego, co się da, dostajesz.
Nieprawda.
A to trzeba być ostrożny. O.
Nie!
Jak ty to przeżyłeś? Co jest? A nie, graj, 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 graj.
Bo ja tego tym dashem to robię, sorry.
Ja tylko ja resetuję, co nie?
Zapomniałem sobie.
Bo tu ja jestem profesjonalistą.
Eee.
Oj, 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 oj. Nie, też dostałem. Się akurat zrespił krasnoludek.
Jak dostałem obrażenia, to jest niemożliwe.
Boże, cię ryby nienawidzą.
No nie, nienawidzi mnie ta gra po prostu i tyle.
Odsuń się może stamtąd. Właśnie.
Co ty gadasz?
Oj.
Uj, uj.
O. Dobra.
No.
Ale na spokojnie, na pewno nic gorszego nam się tu nie przytrafi.
Na pewno nie. Jak? Jak?
Nie wiem. I tu wcale nie ma jeszcze trzeciej najgorszej fazy.
On będzie się teraz rolować. Ja się założę. Albo nie.
Ech. Dobra, nie, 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 nie będziemy się bawić w spoilery trzeciej fazy.
Tam były jakieś schody, Wojtek. Czy cokolwiek to było.
A, dostałem.
Ha, dostałeś. Taki dobry gracz niby.
<laughs> Pamiętaj, że jak coś, to masz tego rola, który daje ci tą niewrażliwość, powiedzmy.
A właśnie staram się o tym pamiętać. Ty, jeszcze nie otrzymałem obrażeń. Co jest, co jest, co jest?
Dobra, dobra energy.
Dobre energii. Haha! No, nieważne. <laughs> Już chciałem powiedzieć, że go przechytrzyłem, co nie? Że wiem, jak działa. Haha! Nie, znowuż nie. No jak? To jest niemożliwe. Gra mnie nie lubi, Wojtek.
O, i dostałem damage, okej. O, dobra.
O! Czemu to jest takie szybkie?
Że granie Cupheadem to troszkę może tutaj ciężko.
Nie.
Ale to twój pierwszy zgon w tej turze, więc no. O shit. No.
Co to jest? Co jest? Co to jest?
O, uratowałem cię, lol. Nie!
Nie! Nie!
Słuchajcie, bo ja miałem ginąć.
<laughs> Ej, ta trzecia faza jest przerąbana.
No, te oka są najgorsze. Ja nie wiem, jak ja zrobiłem to na SK ostatnio. To ostatnio. Pierwszy raz. W sumie jedyny.
Tak, tak, za pierwszym razem na S. Za pierwszym podejściem.
Nie, ale za pierwszym podejściem zrobiłem tego gnoma. Znaczy tego, co robiliśmy przed chwilą.
Więc mój pierwszy boss DLC-ka był zrobiony od razu.
No i a ja nie wiem, jak to się dzieje. Nie powinien mnie zabijać, a mnie zabija Wojtek.
Ech, okrutne.
No okrutna jebaczka.
Jak na GH.
Tak. No, a niby jestem
Pamiętasz, że ten boss double jumpa, nie?
No niby jestem nieśmiertelny, a nie jestem nieśmiertelny.
A to musisz się zrolować, to po ziemi zrobić. To nie możesz skoczyć.
Aha, to jest po ziemi, a? Aha! <laughs> To by wiele tłumaczyło.
No i ten double jump jest spoko, jak chcesz tam skoczyć do platformy.
Ja nawet mu nie zadałem obrażeń.
A, tylko nie to oko. Zrobiłeś.
Mm.
Au.
Nie, nie!
A, bo go. Dobrze wiedzieć, że on cię nie bije, jak się go dotknie. Dobra.
Robimy go teraz. To jest ten moment, Wojtek.
Nie? A się ja dostałem.
Jak? Jestem nieśmiertelny.
No bo właśnie zrobiłeś tego rolla znowu.
Przecież. O.
Nie? No, jeszcze dostałem.
Ej. <laughs> O nie.
Dobra. Zrobimy go, ja to mówię.
No oczywiście, że zrobimy.
A, uniknął.
Aha. No czemu w to weszło?
Nie.
A rzeczywiście wszystkie na mnie lecą.
Nie.
Dobra, save to. To po prostu dodatkowe życie. Zmarnuj go.
Mhm. <laughs>
Nie, nie, a nie, dobra, weszło. Nie! Dobra, ratuj mnie. Dobra, nice. Nie lubimy go.
Nie.
Nice.
Dobrze, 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 tak, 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 tak.
Dobra. Dobra, żyję, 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 żyję.
I nawet żyje, i nawet żyje. <laughs> Jest na nagraniu. Elegancja Francja.
O, łatwy ten boss.
Elegancja Francja, A minus, chłopie.
Właśnie teraz mnie zrespi, to na pewno się coś zepsuło.
A co się ma zrespić?
Mówię, że tam był taki run and gun, co po prostu biegałeś po mapie i strzelałeś, co nie?
Aha.
Się takie powinny respić, ale się nie respią.
Co to jest za duch? Co to jest?